Cześć, spróbujmy sobie rozwiązać zadanie Tic-Tac Logic z dwudziestych piątych Mistrzostw Polski w łamigłówkach z rundy drugiej. Em, czyli tak, mamy w diagramie wpisane, tu już mam poprzednie zadanie jakby zrobione, ale jako przykład. Ale tak, mamy kilka oczywiście krzyżyków i kółek, w pozostałe pole wpisujemy tak, aby nikt nie wygrał. Czyli nie może być więcej niż dwa x lub dwa kółka koło siebie w kolumnie lub rzędzie. Em, każda kolumna jest unikatowa, czyli przykładowo nie możemy mieć całego takiego samego ciągu. E, no i oczywiście, e, w każdym rzędzie i kolumnie liczba krzyżyków, jak i kółek musi być taka sama. Dobra, no to zacznijmy. No to teraz tak, na początku rozwiążmy wszystkie takie pewne rzeczy, czyli przykładowo skoro to są dwa x, to musi być kółko, czyli tu teraz mamy krzyżyk, skoro tu mamy dwa kółka, no to tu muszą być krzyżyki, tu wychodzimy z automatu jako kółka, tu musimy mieć krzyżyki, żeby tą kolumnę rozwiązać, tu robimy analogicznie, em, tu podobnie, tu podobnie, tutaj musi być zatem kółko, tu musi być zatem krzyżyk, y, krzyżyk, krzyżyk, czyli tu musi być kółko, tu też musi być kółko. Czy jeszcze jakieś takie pewne rzeczy? Tu jest kółko i wygląda dla mnie na to, że to chyba jest tyle. Y, jeszcze się upewnijmy. Krzyżyk, kółko. Y, wydaje mi się, że tak. Dobra, no to pierwsza rzecz, na jaką patrzę. Mamy tutaj w tej kolumnie cztery kółka, prawda? Więc teraz załóżmy, że tu byśmy dali piąte kółko, no to z automatu mamy problem, bo tu są dwa krzyżyki, czyli tu nie może być kółko, czyli tu z automatu mamy krzyżyk, no i tu mamy kolejne kółko rozwiązane. Czyli tu gdzieś jest oczywiście krzyżyk i kółko, ale widzimy, że tu mamy dwa x, czyli to musi być rozwiązane w taki sposób. Em, dobra. Pomyślmy dalej. Teraz mamy krzyżyk, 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 czyli szukam wszystkich tych, gdzie mamy przykładowo cztery krzyżyki lub cztery kółka. Jeżeli tu damy krzyżyk, zostaje nam, mm, zostają nam trzy kółka, czyli jest problem, czyli tu musi być kółko. Jeżeli tu dam krzyżyk, zostają nam tutaj dwa kółka, czyli problem, czyli tu też musi być kółko. No i tu oczywiście to jakoś będzie musiało być. Ym, Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery kółka, trzy krzyżyki. Za wiele tutaj niestety nie pójdziemy. To wiemy tylko, że tu będzie na zmianę, yy, krzyżyk lub kółko. Pytanie, czy widzimy... Yy, tu widzimy dość, podob-, dość duże podobieństwo tej kolumny do tej. Zobaczymy, czy później może się to okazać kluczowe, ale na razie jeszcze nie widzę żadnych takich większych przesłanek. Ym, krzyżyk, krzyżyk, czyli tu musi być zatem kółko. Ym, możliwe, że jeszcze nie dopatrzyłem jakichś części. Tu mamy cztery krzyżyki. Tu niestety nic nie dostaniemy, bo jeżeli tu założymy krzyżyk, no to wszędzie indziej oczywiście te kółka mogą być. Ym.
Popatrzmy. Trzy krzyżyki, tu są trzy kółka. Mm. Raz, dwa, trzy, cztery. E, dobra. Dobra, spróbujmy w takim razie teraz, skoro nie widać takich prostych, pewnych rzeczy. Mm, jeszcze tak się rozglądam na wszelki wypadek. Spróbujmy w takim razie coś założyć. I teraz, co z tego możemy założyć? No możemy założyć konkretnie jakąś losową rzecz, jakiegoś losowego tutaj xa, ale ja bym chciał coś, co nam bardzo odblokuje. I, no i co to może być? Moglibyśmy też spróbować tu założyć jakieś kółko, prawda? Że tu byśmy mieli kółko, no i wtedy tu dajemy krzyżyki i, i się kręci. No i możemy w sumie tak spróbować. Zobaczymy, do czego dojdziemy. No to załóżmy, że tu dajemy kółko, czyli tu z automatu musi być krzyżyk. Skoro tu jest kółko, no to pozostałe muszą być krzyżyki. Czyli tu mamy dwa krzyżyki. Skoro tu są dwa krzyżyki, no to tu z automatu muszą być kółka, tu musi być krzyżyk. Eee, czy jeszcze coś? Tu oczywiście też musi być kółko. Czyli tu musi być krzyżyk. Możliwe, że to jest dobre rozwiązanie, ale najpierw wolę sobie zapisać w ten oto sposób. Ehm, skoro tu jest kółko, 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 to cztery kółka. To kolejne kółko musi być tutaj, bo zostało nam tylko jedno. Jak damy tu, to tu mamy trzy iksy. Jak damy tu, no to tu się skończy, więc to jest jedyne miejsce na kółko. Czyli tu jest kółko, tu jest kółko, no i we wszystkich pozostałych mamy x. Czyli tu jest kółko, tu jest kółko. Eee, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery. Skoro tu jest kółko, tu jest krzyżyk, tu jest kółko, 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 krzyżyk. Na razie wygląda to dość obiecująco. Mm. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Skoro tu jest pięć krzyżyków, no to zostają nam te dwa kółka. Mm. Czy coś jeszcze tutaj widać? Tu mamy cztery kółka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wygląda to... Na razie wygląda, jakby było ok. Raz, dwa, trzy, cztery. Kółka. No to załóżmy, że tu jest kółko, to tu mamy trzy krzyżyki, czyli tu jest krzyżyk, czyli tu jest kółko. Tu jest raz, dwa, trzy, cztery, czyli tu jest kółko, krzyżyk na tych elementach. Ok. Mm.
Zobaczmy, co my tu jeszcze mamy. Raz, dwa, trzy, cztery, czyli to gdzieś kółko i dwa krzyżyki. Oczywiście. Czy mamy... Te mamy podobne. Bo teraz raz, dwa, trzy, cztery. Teraz tu zostało nam kółko i krzyżyk, ale tu już mamy pełny zrobione. I jak wiemy, że w żadnej, żadna kolumna ani wiersz mają się nie powtarzać. Czyli tu musi być krzyżyk, tu musi być kółko, czyli tu w takim razie mamy krzyżyk. No dobrze. Raz, dwa, trzy, cztery, czyli tu gdzieś jest krzyżyk, gdzieś są dwa kółka. W tych oczywiście. I tak patrzę jeszcze z perspektywy tego, ale nie widzę tutaj niestety nic. No dobrze, na razie wygląda to całkiem obiecująco. Obawiam się trochę, że jak wrócimy do tego, no to będziemy mieć dość dużo do mazania, no ale takie życie. Raz, dwa, trzy, cztery. Tu mamy cztery kółka. Jak... No i musimy dać trzy krzyżyki. Czyli kółko musi być gdzieś tutaj, bo musimy zatrzymać ten krzyżyk. Czyli w takim razie tu i tu muszą być krzyżyki, czyli z automatu. Tu i tu są kółka, czyli tu jest krzyżyk. Skoro tak, raz, dwa, trzy, cztery, czyli mam cztery kółka, czyli tam i tam oczywiście jest gdzieś krzyżyk. To bardzo przypomina to. Jeszcze tak patrzę, czy nie mamy tutaj jakiegoś podobieństwa z, z innymi kolumnami, ale stosunkowo dość nie widzę. Raz, raz, dwa, trzy, cztery, cztery kółka, a, czyli to gdzieś, gdzieś będzie dalej. O, tu mieliśmy krzyżyk, czyli tu musi być kółko, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, czyli tu został nam krzyżyk, raz, dwa, trzy, cztery, no i tu gdzieś mamy krzyżyk, kółko. Mm. Raz, dwa, trzy, cztery, czyli tu gdzieś jest kółko i dwa krzyżyki. Dobra, to to już za chwilę sobie znajdziemy. Popatrzmy, co my tu jeszcze możemy wyciągnąć. Raz, dwa, trzy, cztery. Mamy cztery kółka i dwa krzyżyki, czyli które będą gdzieś tutaj. Cztery, dobra. Czyli tu jest jeden krzyżyk, który gdzieś jakoś będzie. Tam mamy drugi. Raz, dwa, trzy, cztery. Tutaj też coś będzie.
Cztery kółka, dwa krzyżyki, czyli no kółko gdzieś tutaj też musi być. No dobrze, no to pomyślmy, czy możemy coś kolejnego tutaj wymyśleć. Nie widać nic na pierwszy rzut oka. Możemy sobie coś założyć. Możemy na przykład tu spróbować założyć. No to załóżmy, że to skoro pisaliśmy w prawym dolnym, to piszmy teraz w lewym dolnym. No to niech będzie tutaj x. No to skoro tu jest x, no to tu jest o. E, czy coś nam to <laughs> dało? Możliwe, że w sumie źle założyłem. Tu mamy cztery, tu mamy cztery, wiemy, że to się wymieni. Hmm. Skoro tu jest x, tu jest o, to raz, dwa, trzy, cztery, czyli tu byśmy musieli mieć o. Hmm. Czyli tu jest o x, czyli tu musiałby być x. Skoro tak, tu by musiał być x, bo zostały nam dwa kółka i musimy zniszczyć, można powiedzieć, stąd. Zatem tu też by musiało być kółko, czyli tu by musiał być x i wychodzi na to, że tu w takim razie by musiało być kółko. Skoro tu jest x, no to tu jest kółko, no bo to wcześniej już mieliśmy to założenie. Kółko, kółko, czyli tu jest x, czyli tu jest kółko. Skoro tu mieliśmy takie zrozumienie, no to tu jest x. Mm, tu jest pięć x, czyli tu zostało nam kółko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. O proszę. Czyli to jest błędne, bo mamy tutaj, jak widzimy, sześć kółek. To zmażmy sobie to dość na szybko. Czyli to założenie, że tu jest krzyżyk, jest błędne. No dobra, czyli tu jest kółko i to ciągnie praktycznie tamto nasze założenie. Yy, czyli tu jest krzyżyk. cztery. Skoro tu jest krzyżyk, no to tu musi być kółko, czyli tu jest krzyżyk. Skoro tu jest krzyżyk, no to tu jest kółko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, czyli tu zostaje krzyżyk. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, czyli tu zostaje kółko, tu zostaje krzyżyk. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, czyli tu zostaje kółko, tu zostaje krzyżyk. Dobra. Wygląda to coraz bardziej obiecująco. Raz, dwa, trzy, cztery. Czyli tu mamy tak zrobione.
Tutaj też tak mamy. Mm. Tutaj oczywiście też tak mamy. Tutaj też tak mamy. Tutaj też tak mamy. Raz, dwa, trzy. Czyli musimy mieć gdzieś dwa kółka. A raz, dwa, trzy, cztery. Czyli mamy dwa krzyżyki i kółko. Ach, jeszcze, ale tu nam się coś rozwiąże. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mamy pięć kółek, czyli tu został nam krzyżyk. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, czyli tu zostało nam kółko. Raz, dwa, trzy, cztery. Skoro tu jest pięć, no to tu został nam krzyżyk, kółko. No i teraz już ciągniemy. Czyli tu jest krzyżyk. Raz, dwa, trzy, cztery, czyli to jest tak. Um, to, wy, to jest takie samo jak to. Skoro tu jest krzyżyk, kółko, to tu musi być kółko, krzyżyk. Czyli skoro tu jest kółko, to tu jest krzyżyk. No i miałem akurat szczęście w założeniu. Nie jest to niestety dobre, bo jak widzicie, dużo tu musiałem nakreślać. I jest to trochę problematyczne, no bo łatwiej by było dojść do sprzeczności i założyć coś przeciwnego i wtedy może by mi było łatwiej po prostu pójść. Tu akurat no się udało. I teraz skąd wiem, że się udało? Widać by było po prostu, że gdzieś byśmy mieli jakąś powtórkę, gdzieś byśmy mieli e, przykładowo sześć krzyżyków lub sześć kółek. No i jak widzimy, na szczęście nic takiego nam nie wystąpiło. Więc tak można rozwiązać. Sugeruję brać może jakieś lepsze <laughs> założenia. To mi się akurat nie udało. Ale tyle. Jakbyście mieli pytanie, to dawajcie znać. Dzięki.